Całkowicie oczywiste, że jest to sprawa polityczna, zarówno Polska, jak i Węgry są w pewnym konflikcie z Unią Europejską i przykre jest to, że polscy europosłowie wchodzą w ten konflikt. Już nie mówię nawet o tych, którzy zagłosowali za tą rezolucją.
A konflikt ma jakie podłoże?
No oczywiście chodzi o to, że Komisja Europejska, cała Unia Europejska od lat zamierza rozszerzać swoje kompetencje, często również ponadtraktatowo, a są państwa, które nie do końca optymistycznie na to patrzą. Na przykład Węgry, które bardzo starają się, żeby zostać państwem suwerennym, mimo że w Unii Europejskiej. I zmierzałem do tego, że zachowanie tych posłów polskich, którzy to poparli, to jest jedno, ale znacznie bardziej skandaliczna jest postawa pani europoseł Spurek, która była jedną z wnioskodawców, zdaje się, tej rezolucji. Jest to wprost <laughs> nawiązanie do tradycji Pawlika Morozowa, który został bohaterem Związku Sowieckiego w zamian za donoszenie na rodziców i pani Spurek chce być bohaterem Unii Europejskiej w zamian za donoszenie na Polskę w Unii Europejskiej. Jest to bardzo niegodne zachowanie, tak nie powinno się robić. Ja zgadzam się, że ten rząd to jest zły rząd, ta ustawa reformująca, znaczy cały proces reformy sądownictwa jest dziadowski, to jest prawda, ale z tym należy walczyć, z tym należy się spierać na poziomie
Dziadowski, ale nie należy wymienić kadr, usunąć sędziów z rodowodem komunistycznym?
na przykład pana Piotrowicza, tak?
Wprowadzić jakieś odpowiedzialności dla sędziego, który dopuszcza się pospolitego przestępstwa.
Całkowicie oczywiste, że reforma jest konieczna, ale pytanie, czy taka reforma, czy też może inna. Ja nie mówię, że polskie sądownictwo działa dobrze, działa bardzo źle.
A jaka inna?
Przede wszystkim powinniśmy skupić się na zmianach systemowych, a nie zmianach personalnych. Jaki procent obecnych sędziów orzekał w czasach PRL-u? Znikomy. To są już nowi ludzie, wychowani w latach 90., którzy od 30 lat nabywali te uprawnienia sędziowskie. To, że mamy sędziów z przeszłością z lat 80., to głównie są już lata 80., nie jest największym problemem polskiego sądownictwa.
Dostawał się na wydziały prawne.
Problemem jest to, że na wyrok czekamy kilka lat. Problemem jest to, że sprawy są przewlekłe, wynagrodzenia dla biegłych sądowych są za niskie.
A to, że blokowanych jest
Jest mnóstwo problemów w polskim sądownictwie i sprawy personalne nie są najważniejsze z nich. I problemem właśnie niestety jest to, że Prawo i Sprawiedliwość nieudolnie prowadząc tą reformę wylało dziecko z kąpielą, ponieważ można było tę reformę przeprowadzić dobrze, skupiono się na sprawach personalnych, przez co opozycja wykorzystuje to do robienia nam problemów na forum Unii Europejskiej. Chodzi o dwie rzeczy. Pierwsza to właśnie zawłaszczanie kompetencji przez Unię Europejską kosztem państw narodowych i druga sprawa to walka o budżet, ponieważ szykujemy się do debaty o budżecie i przed taką debatą, przed bardzo trudnymi negocjacjami bardzo dobrze jest najpierw przeciwnika czy też konkurenta trochę osłabić, na przykład taką, oczywiście, że tak.
Żeby potem uzasadnić, że na przykład Polska i Węgry będą miały mniej środków unijnych, tak?
mniej środków, tak.
Traktuję to jako właśnie element nacisku przed negocjacjami budżetowymi.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.